Płacz, matko, kochanko przebacz, bo nie anioł, nie anioł prowadzi. I dłonią odgarniecie wspomnienia i liście, jak włos siwiejący na spękanych grobach. Idą, idą pochody. Dokąd idą? Których prowadzi jak wygnańców łaski ląd krążący po niebie. A może niebo dmące piaskiem tak kształt ich zasypuje, jak noże giną w chleb pogrążone, tak oni zwolna spływają, piach ich pokrywa. Jeszcze słychać śpiew i rżenie koni.
No i mówiłam, że czuję w panu liryczną duszę.
Cóż, wzruszam się przy muzyce Bacha, a mogę spać przy odgłosie strzelającego karabinu maszynowego.
Panie Wojtku, dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja też. Pani Moniko. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Ale również dziękuję Państwu. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, polecajcie innym osobom, przekazujcie jak znak pokoju.